Była wysokiej rangi przedstawicielka unijna Federica Mogherini zrezygnowała ze stanowiska rektora Kolegium Europejskiego w związku z oskarżeniami o nadużycia finansowe i korupcję. Dochodzenie w sprawie Mogherini zostało wszczęte przez Prokuraturę Europejską po tym, jak ona i dwóch innych podejrzanych zostało przesłuchanych we wtorek, a belgijskie władze przeszukały biura Europejskiej Służby Działań Zewnętrznych, Kolegium Europejskiego w Brugii i kilka prywatnych domów. Mogherini kierowała elitarną instytucją, która specjalizuje się w sprawach europejskich od 2020 roku. Dochodzenie koncentruje się na tym, czy zasady przetargu zostały złamane przy przyznawaniu 9-miesięcznego szkolenia dla młodych dyplomatów w Kolegium Europejskim w latach 2021-2022. W środę trzej podejrzani zostali formalnie powiadomieni o zarzutach obejmujących oszustwa związane z zamówieniami publicznymi, korupcję, konflikt interesów i naruszenie tajemnicy zawodowej. Stefano Sannino, były sekretarz generalny Europejskiej Służby Działań Zewnętrznych, jest również objęty śledztwem i w związku z tym wziął wcześniejszy urlop ze swojej obecnej funkcji w Komisji Europejskiej.